W ostatnim czasie media motoryzacyjne piszą o tym, że Polacy wręcz rzucili się do zakupu używanych samochodów. Co ciekawe, sami sprzedawcy tych używanych samochodów wcale nie są pewni, y, tych danych, ponieważ sami nie czują tego, żeby dużo więcej i dużo łatwiej i dużo szybciej te, te samochody sprzedawali. Dane o sprzedaży samochodów pochodzą z Instytutu Samar, który regularnie publikuje informacje na temat sprzedaży, a właściwie rejestracji samochodów nie tylko nowych, ale również używanych. W tym miejscu posłużę się cytatem z portalu Interia z działu Motoryzacja. Polacy rzucili się po używane auta. Ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy używanych samochodów z zagranicy trafiło w marcu na polskie drogi i to największy miesięczny wynik od trzech i pół roku. Najwięcej używanych aut sprowadzamy nadal z Niemiec. I fakt jest taki, że naprawdę w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce zarejestrowano o dwadzieścia pięć procent samochodów więcej niż w pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest tylko jedno ale. Te dane dotyczą rejestracji samochodów używanych, a nie ich sprzedaży. I zdaje się, że redaktorzy w znanych mediach poszli trochę na skróty. Witaj na kanale autoprofesjonalista kropka p l, w którym dajemy inspiracje i gotowe pomysły do rozwoju biznesu w branży autohandlu, które możesz zastosować od razu w swojej firmie lub przyłączyć się do programu Samochody z gwarancją kropka p l. Żeby nie przegapić kolejnych odcinków, zostaw suba, a jeśli ten odcinek Ci się spodoba, poproszę łapkę w górę, a teraz przechodzę do konkretów. Faktem jest, że liczba rejestracji używanych samochodów w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w porównaniu do pierwszego kwartału roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest większa o ponad dwadzieścia pięć procent. Wzrosła więc o jedną czwartą. Jest jednak jedno ale, przynajmniej moim zdaniem. Dane pokazują liczbę rejestracji używanych samochodów, czyli tych rejestracji, które odbyły się pierwszy raz na terenie Polski, a nie importu czy sprzedaży. Moim zdaniem, y, większa liczba rejestracji wynika z ustawowego obowiązku rejestracji, czyli z tego, że to sami sprzedawcy są zobowiązani zarejestrować samochód po jego sprowadzeniu i zupełnie nie oznacza to tego, że te samochody zostały sprzedane i że to klienci dokonali tych rejestracji. Postanowiłem sprawdzić, jak liczba rejestracji na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wygląda na tle ostatnich dziesięciu lat. Dane, które cytuję w odcinku i z których korzystałem, żeby ten odcinek nagrać, pochodzą z Insty-, z Instytutu Samar oraz Polskiej Izby Motoryzacji.
dziesięć lat temu, czyli w roku dwa tysiące czternastym, import używanych samochodów przekroczył liczbę siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy. Od tego czasu no, nasz rynek rozwijał się całkiem nieźle, bo w dwa tysiące osiemnastym roku doszliśmy do poziomu ponad miliona samochodów. W kolejnym roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym, import jednak zdecydowanie zmalał, a pod koniec tego dwa tysiące dziewiętnastego roku wybuchła pandemia COVID, która miała fatalne skutki dla naszej branży. I rok dwa tysiące dwudziesty był naprawdę słaby. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy pandemia została już trochę opanowana, do, doszło do małego odbicia i znowu sprowadziliśmy do Polski ponad osiemset tysięcy samochodów. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to jednak kolejny spadek. Jak wiadomo, na Ukrainie wybuchła wojna, co miało olbrzymie znaczenie dla sytuacji w Polsce. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był tylko odrobinę lepszy niż ten dwa tysiące dwudziesty drugi. Nie zmienia to jednak faktu, że właśnie nie licząc tego dwa tysiące dwudziestego drugiego był najgorszy od dziesięciu lat. W dwa tysiące czternastym roku sprowadziliśmy więcej samochodów niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jak będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to się jeszcze okaże. Moim zdaniem jednak dane dzisiaj przedstawiane przez media, o których wspomniałem na początku tego odcinka, nie są wcale takie optymistyczne. Tą sprzedaż, a właściwie rejestrację używanych samochodów postanowiłem jednak porównać do rejestracji samochodów nowych. Jak wygląda sytuacja w nowych samochodach? Czy jest tak, że Polacy nie kupują używanych samochodów, bo nie mają pieniędzy? No niestety tak nie jest, bo dane pokazują, że w ciągu ostatnich pięciu lat, czyli od dwa tysiące osiemnastego roku, sprzedaż używanych samochodów zmalała o ponad dwadzieścia sześć procent. Oznacza to, że tak naprawdę jedna czwarta sprzedających, jedna czwarta firm zajmujących się sprzedażą używanych samochodów musiała zniknąć. Oczywiście to nie do końca tak było, bo po prostu każdy z nas sprzedał trochę mniej samochodów. W sprzedaży samochodów nowych oczywiście też były zawirowania, natomiast porównując rok dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dwudziesty trzeci dochodzimy do wniosku, że sprzedaż jest cały czas na poziom, na podobnym poziomie. Widzisz więc, że sprzedaż używanych samochodów systematycznie spada, a nowych utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie pięciuset tysięcy samochodów rocznie. Czy jest więc szansa na to, że sytuacja w najbliższym czasie się poprawi? No, moim zdaniem niewielka. Mo-, moim zdaniem nie będzie jakoś specjalnie lepiej z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Polacy już obecnie mają bardzo dużo samochodów.
Badania na ten temat w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeprowadził Eurostat i według tych badań Polska jest jednym z najbardziej zmotoryzowanych krajów Europy. Oznacza to, że mamy więcej samochodów, w przeliczeniu oczywiście, na jednego mieszkańca niż Włosi czy Niemcy, bo w Polsce ten współczynnik wynosi sześćset osiemdziesiąt siedem samochodów. sześćset osiemdziesiąt siedem samochodów na każde tysiąc mieszkańców. Takie nasycenie samochodami oznacza to, że w rynek no nie da się wpompować już zdecydowanie więcej samochodów. Drugim powodem tego, że sprzedaż używanych samochodów idzie coraz trudniej, jest stale rosnąca konkurencja. Obecnie na tym rynku działa kilkanaście tysięcy podmiotów zajmujących się sprzedażą używanych samochodów. I widać to bardzo dobrze na najpopularniejszym portalu ogłoszeniowym, czyli Otomoto, na którym na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku znajduje się prawie dwieście czterdzieści tysięcy ofert używanych samochodów. Dla porównania powiem Ci, że w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli pół roku temu, tych ogłoszeń było sto osiemdziesiąt tysięcy. Wzrost jest więc olbrzymi, bo to prawie trzydzieści procent. trzydzieści procent więcej ogłoszeń oznacza to, że coraz trudniej jest sprzedać samochód. Natomiast musisz wiedzieć, że konkurujesz nie tylko z innymi, w cudzysłowie mówiąc, handlarzami, ale również z innymi podmiotami, o których istnieniu być może nie zdawałeś sobie sprawy, a być może na co dzień o tym, że inne firmy na tym rynku istnieją, nawet nie myślisz. Po pierwsze, są to dealerzy nowych samochodów, którzy stale rozwijają swoje programy gwarancyjne i bardzo mocno inwestują w sprzedaż używanych samochodów. No, tą ich przewagą jest to, że mają dobry wizerunek i cieszą się zaufaniem klientów, a to przekłada się na to, że generują wyższe marże na sprzedaży samochodów, krótko mówiąc sprzedają te samochody zdecydowanie drożej. Na rynku pojawiają się też nowi gracze, tacy jak firmy leasingowe, na przykład takie jak Superauto kropka p l czy Master jeden. To są firmy, które do tej pory sprzedawały często handlarzom, na pewno nie były zainteresowane inwestowaniem w sprzedaż samochodów bezpośrednio do klientów indywidualnych, a dzisiaj coraz więcej uwagi i coraz więcej olbrzymich budżetów marketingowych przeznaczają właśnie na reklamę i właśnie na budowanie sprzedaży do klientów indywidualnych. I wśród tych firm, firm są również banki, na przykład takie jak mBank ze swoją platformą M-Auto albo w ostatnim czasie B N P Paribas. Kolejną grupą firm, z którą konkurujesz, są olbrzymie korporacje, takie jak A A Auto, CarSmile czy AutoHero. No, mają nie tylko wielkie budżety, te marketingowe, reklamowe, ale również olbrzymi wybór dla klienta. Na ich placach znajdują się często setki samochodów i trzeba zrozumieć to, że naprawdę z takimi graczami trudno się konkuruje. No ty mając kilkanaście czy kilkadziesiąt samochodów, no masz bardzo trudne zadanie. Bardzo trudno ci dotrzeć do tych klientów, ale również spowodować to, żeby chętnie przyjeżdżali do ciebie na twój plac. I tutaj jako ciekawostkę powiem ci, że sprzedaż A-Auto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynosiła ponad dwadzieścia tysięcy samochodów. Oznacza to znowu, że kilkadziesiąt firm, może nawet więcej, musiało zniknąć z rynku, żeby A-Auto mogło skutecznie budować swoją sprzedaż. Na co dzień konkurujesz również z szarą strefą. Oczywiście moim celem nie jest tutaj to, żeby kogoś obrażać, natomiast trzeba mieć świadomość tego, że jeśli prowadzisz swoją firmę, płacisz podatki, to niestety, ale masz wyższą cenę towaru, czyli swoich samochodów podczas sprzedaży klientowi indywidualnemu. I szara strefa ma olbrzymią przewagę, bo tą ce-, przewagę cenową nad każdą firmą legalnie działającą w Polsce. Wiadomo, że w szarej strefie tym głównym wyznacznikiem i głównym argumentem do sprzedaży jest właśnie niska cena, którą bardzo często Polacy wybierają w momencie zakupu używanego samochodu. Rosnąca konkurencja oznacza to, że jest coraz trudniej sprzedać, a w związku z tym coraz trudniej jest uzyskać sensowną marżę, więc te marże, no niestety, ale cały czas spadają. I żeby dalej skutecznie sprzedawać, żeby dalej móc rozwijać sprzedaż, no potrzebujesz się tak naprawdę czymś wyróżnić. Podsumowując, konkurencja stale rośnie i widać to między innymi na Otomoto, gdzie liczba ogłoszeń używanych samochodów w ostatnie pół roku wzrosła o trzydzieści procent. Większa konkurencja oznacza to, że coraz trudniej sprzedać samochód i coraz trudniej wygenerować sensowną marżę. Coraz trudniej też rozwijać sprzedaż i swoją firmę. Dzisiaj, żeby coraz więcej sprzedawać, potrzebujesz tak naprawdę się czymś wyróżnić. I ładne samochody w dobrej cenie to już dzisiaj zdecydowanie za, za mało. Najłatwiej wyróżnić się towarem, czyli sprzedawanymi samochodami. O innych pomysłach na to, jak się w dzisiejszych czasach można wyróżnić i dzięki temu więcej sprzedawać, zrobię osobny odcinek. Natomiast wracając do wyróżnienia samochodami, no, trzeba mieć świadomość tego, że jeśli nadal będziesz prowadził biznes tak jak do tej pory, czyli tak jak wszyscy, sprzedawał wszystko, ważne, żeby zgadzała się cena zakupu i cena sprzedaży, to ta taktyka no niestety nie przyniesie Ci nowych klientów. Więc jak można wyróżnić swoją ofertę? No przede wszystkim no można skoncentrować się na takich przedziałach cenowych. No coraz częściej obserwuję to, że są sprzedawcy, którzy koncentrują się na sprzedaży na przykład tanich samochodów albo bardzo drogich samochodów. No każdy z nas lubi jakiś konkretny przedział cenowy. Innym sposobem jest sposób przygotowania tych aut do sprzedaży i bardzo często albo coraz częściej widzę to, że te auta są tak przygotowane do sprzedaży na sto procent, jak to się mawia, nic tylko wsiadać i jechać. Można wyróżniać się też rodzajem samochodów, na przykład sprzedawać tylko terenówki. Kolejny sposób na wyróżnienie i tu taki pomysł, który dosyć często się przewija w ostatnim czasie w mediach społecz-, społecznościowych, to taki pomysł koncentracji na sprzedaży na przykład jednej marki samochodów, no nie wiem, chociażby grupie Volkswagena. Oznacza to, że możesz być sprzedawcą tylko Volkswagenów albo Opli i tym wyróżnić się na rynku. Kolejnym pomysłem jest to, że można wyróżniać się tym, że sprowadzasz auta na przykład tylko ze Szwecji i pokazywać kupującym, czym takie auta ze Szwecji się charakteryzują, jakie są ich plusy i dlaczego warto kupić samochód, może różnej marki, ale tym wspólnym mianownikiem jest to, że pochodzi on na przykład ze Szwecji albo jakiegoś innego kraju. To, że będziesz się wyróżniał sprzedawanymi samochodami, to nadal nie wystarczy, bo trzeba jeszcze skutecznie pokazać to klientom i potrzebne Ci do tego będą nowe sposoby dotarcia do klientów, nowe sposoby zdobycia ich zainteresowania, bo same ogłoszenia już dzisiaj nie wystarczają. I w linku pod tym odcinkiem znajdziesz gotową checklistę innych źródeł pozyskania klientów niż standardowe ogłoszenia w portalach motoryzacyjnych. Innymi sposobami na to, jak można się wyróżnić na dzisiejszym rynku i to takimi łatwiejszymi niż zmiana tego, czym handlujesz, są takie dodatkowe usługi. No oczywiście pierwszym, co mi przychodzi na myśl, to jest bezpłatny transport do klienta. Mogą to również być finansowania, czyli kredyty i leasingi, które sam możesz dla klientów zorganizować. Mogą to być ubezpieczenia albo dodatkowe przedłużone gwarancje. I te wszystkie usługi pozwolą Ci nie tylko wypracować dodatkową marżę, ale dzięki nim możesz trafić do nowych klientów i to takich, którzy docenią właśnie te usługi, a nie tylko sam sprzedawany przez Ciebie towar. I oczywiście tym wszystkim możesz zająć się sam, czyli możesz poszukać wyróżników, czy to właśnie w sposobie sprzedaży, w tych usługach dodatkowych albo samochodach, które będziesz sprzedawał. Możesz samodzielnie budować bazę klientów, samodzielnie robić marketing, na przykład w mediach społecznościowych i w pojedynkę konkurować z całym rynkiem, ale możesz również dołączyć do programu Samochody z gwarancją, który wiele z tych rzeczy załatwia za Ciebie, a przede wszystkim daje Ci te gotowe wyróżniki i gotowy marketing.
Na dziś to już wszystko. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli uważasz, że może się on komuś przydać, prześlij go dalej. A my widzimy się w kolejnym odcinku, w którym opowiem o tym, czego możemy się nauczyć na przykładzie wojny cenowej Lidla z Biedronką. Na dzisiaj to już wszystko. Cześć!